Drodzy Państwo, kolejną sprawą, jeżeli chodzi o program wyborczy Komitetu Wyborczego Wyborców Tomasza Szczerby, jest problem braku miejsc w przedszkolu oraz braku żłobka na terenie miasta Wojkowice. Znamy i chcemy wdrożyć w Wojkowicach program Maluch, który uskuteczni wdrożenie czy rozwiązanie problemu związanego z brakiem żłobka. Rozwiążemy ten problem i będziemy zabiegać o utworzenie jak największej ilości miejsc w przedszkolu. Z tego typu, z tego prostego powodu, drodzy Państwo, że w tym zakresie są pewne braki i musimy je nadrobić. Kolejną sprawą, e, w, w którą będziemy poruszać, drodzy Państwo, jest polityka senioralna. Osobiście uważam jako młody człowiek, że seniorzy na terenie miasta Wojkowice przez ostatnie lata e, zostali przekonani o tym, że w mieście nic nie można zrobić, że Wojkowice są miastem zaściankowym i miastem, w którym nie ma żadnej nadziei na lepsze jutro. Nie zgadzam się, drodzy Państwo, z takim stwierdzeniem. Dlatego jako kandydat na burmistrza miasta Wojkowice chciałbym zaproponować konkretne rozwiązania w zakresie polityki senioralnej. Jako burmistrz będę chciał wprowadzić oraz wdrożyć system bezpłatnych konsultacji, zarówno prawnych, jak i medycznych. Chciałbym, aby seniorzy, którzy, których nie stać z emerytur czy, czy rent na pokrycie kosztów ekspertów, mogli skutecznie e, zasięgnąć fachowej e, porady, zarówno prawnej, jak i medycznej. Drodzy Państwo, poza poradami utworzę również Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz powołam Radę Senioralną jako organ doradczy burmistrza miasta Wojkowice, który pozwoli mi lepiej zrozumieć Państwa problemy. Jestem także przeciwnikiem wybudowania na terenie miasta Wojkowice termokatalitycznego zakładu przetwarzania odpadów komunalnych, dlatego też w sposób dozwolony prawem będę przeciwstawiał się realizacji tej inwestycji na naszym terenie. Kolejną sprawą, drodzy Państwo, jest kultura i rozrywka na terenie miasta Wojkowice. Od kilku lat dostrzegam braki w tym zakresie. Brak konkretnych Dni Wojkowic, brak realizacji różnego rodzaju wydarzeń z tytułu Dnia Dziecka, czy też festynu na zakończenie lata. Jako Komitet Wyborczy Wyborców Tomasza Szczerby mamy już duże doświadczenia w tym zakresie, które zostały szczegółowo przedstawione w, w programie wyborczym. Dlatego, drodzy Państwo, będziemy działać pozytywnie przy racjonalizacji wydatków. Wprowadzimy również system powiadomień es em esowych o najważniejszych wydarzeniach w mieście. Mam nadzieję, drodzy Państwo, że e, wspólnie z Medisonem w Wojkowicach uruchomimy również salę kinową, tak aby przynajmniej raz w miesiącu można było obejrzeć tam pokaz filmowy.